Sprawa ciągnęła się od października zeszłego roku. 24 stycznia zapadł wyrok. Sąd zdecydował o przyznaniu byłej pedagog odszkodowania, jednak nie przychylił się do wniosku o przywrócenie do pracy.
Niemniej jednak zostałam po prostu nieprzywrócona do pracy. Mam prawo na odwołanie, wyrok jest nieprawomocny, tam jakieś wielkości odszkodowania zostały tam przydzielone.
W uzasadnieniu sąd zwrócił uwagę na nagłośnienie całej sprawy w mediach, co zaważyło na decyzji o nieprzywróceniu powódki do pracy.
Nie przywraca się do pracy, ze względu na to główne uzasadnienie było takie, że dyrektor sobie pracy ze mną nie wyobraża, bo tak przez cały czas argumentował, gdyż ja po prostu oszkalowałam szkołę, nagłośniłam sprawę medialnie, nie w taki sposób, że szkoła jest wspaniałą szkołą i oczywiście ja to mówię, że jest wspaniałą szkołą, bo ta szkoła to jest szkoła, gdzie kończyła moja mama szkołę, ja, to jest szkoła naprawdę prawdziwych nauczycieli, nauczycieli moralnych, moralnie, którzy dbają o dobro dziecka.
Wyrok nie jest prawomocny, a była nauczycielka planuje w niedługim czasie złożyć apelację do sądu apelacyjnego.